Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o 11 elementach garderoby, które warto mieć w swojej szafie, tak żeby zawsze mieć w co się ubrać. I już z samych tych elementów będzie można stworzyć kilka lub kilkanaście stylizacji, także zapraszam do oglądania. Pierwszym elementem, o którym chcę opowiedzieć, to są spodnie. I zaczniemy może od jeansów. Z jeansami można stworzyć bardziej casualową stylizację lub bardziej elegancką, w zależności jakich dodatków się użyje. Warto zwrócić uwagę na kolor. Na przykład czarny czy granatowy będzie pasował właśnie do takich bardziej eleganckich stylizacji, a na przykład taki jasny niebieski, taki idealny kolor jeansowy będzie się świetnie sprawdzał przy casualowych stylizacjach. Oczywiście te kolory możecie łączyć tak, jak Wam się najbardziej podoba. Warto zwrócić uwagę też na nogawki. Jeśli chodzi o nogawki, na przykład rurki zamieniłabym na spodnie takie z prostą nogawką. Na przykład takie w stylu mom jeans. I przy tych spodniach chciałam powiedzieć jeszcze o kieszeniach. Zwróćcie uwagę, jakie są kieszenie, bo jeżeli na przykład z tyłu na pupie są takie małe kieszonki, to ta pupa może się wydawać taka ogromna, a jak są większe kieszenie, to może się wydawać na trochę mniejszą. To wiecie, tak optycznie może robić różnicę, więc na to można też zwrócić uwagę. Przy temacie spodni chciałam też wspomnieć o spodniach materiałowych. Spodnie materiałowe o wiele bardziej elegancko wyglądają niż takie spodnie jeansowe. Więc jeśli Wam zależy na takiej bardziej eleganckiej stylizacji, to właśnie polecałabym spodnie materiałowe. I one przeważnie są z prostą nogawką albo właśnie z rozszerzaną. I powiem Wam, że są takie spodnie właśnie z rozszerzaną nogawką, takie długie i one po prostu przepięknie wyglądają ze szpilkami. Mi osobiście bardzo podobają się takie spodnie właśnie w połączeniu z szpilkami, bo można sobie wydłużyć sylwetkę, te nogi wydają się takie bardzo długie. No jeśli chodzi o kolorystykę spodni, to już zależy od Was, jakie macie ubrania w szafie, jakie Wam się kolory podobają. Ja uważam, że na przykład kolor czarny lub właśnie granatowy, bo granatowy też jest taki bardzo elegancki, lub kremowy, beżowy, ecru, to są takie kolory, z którymi można naprawdę wiele stylizacji stworzyć i można do nich dodać jakieś jeszcze inne akcenty kolorystyczne i wtedy macie bardzo fajną stylizację, jeśli lubicie kolory na przykład. Kolejny element to biała baza. I co mam na myśli mówiąc biała baza? Chodzi mi o białą górę, czyli na przykład czy to będzie t-shirt, czy to będzie koszula, czy body, w zależności co lubicie tak naprawdę, to musicie same zdecydować. Ja na przykład lubię bardzo takie koszulki jak mam teraz, czyli koszulki polo z kołnierzykiem, bo właśnie przez to, że mają kołnierzyk, to one wyglądają bardziej elegancko. No i taka biała góra trochę Was tak jakby rozświetli, bo to jest blisko twarzy, wiecie, i to będzie wyglądać naprawdę super. I do takiej białej góry możecie założyć tak naprawdę wszystko. Czy właśnie dżinsy, czy spodnie materiałowe, czy spódnice, czy co tam ma, czy na co macie tam ochotę i na to możecie założyć i sweterek, i marynarkę, i płaszcz, po prostu wszystko. I w każdej kolorystyce i to będzie zawsze super wyglądać. I ten biały kolor właśnie wniesie takiej świeżości do tej stylizacji. Kolejny element to są białe sneakersy. Nie wiem jak Wy, ale ja białe sneakersy uwielbiam, to wygląda po prostu świetnie. One wprowadzają takiej trochę świeżości do stylizacji, jest tak trochę ciekawiej niż jakby założyć na przykład jakieś ciemne obuwie. I białe sneakersy również można do wielu rzeczy założyć, i do spodni jeansowych, i do materiałowych, i do spódnicy, i do sukienki, w zależności jaką macie tą spódnicę czy sukienkę, czy jaką stylizację chcecie stworzyć. Także białe sneakersy to też jest coś, co znalazło się u mnie na liście i ja na przykład mam takie jedne buty. Dajcie znać, czy też macie białe sneakersy w szafie i czy w ogóle lubicie takie buty. Kolejny element, który sobie zapisałam, to są mokasyny lub baleriny. Wiem, że to są inne buty, ale jednak tak pomyślałam, że jako jeden element Wam podam, bo w zależności, czy lubicie właśnie, czy wolicie baleriny, czy mokasyny, to sobie wybierzecie. Ja osobiście uwielbiam i jedne, i drugie. Teraz mi się bardzo spodobały takie baleriny beżowe z czarnym noskiem. One wyglądają tak bardzo elegancko i one pasują tak naprawdę też do eleganckich stylizacji, ale też do takich bardziej casualowych, do jeansów można założyć i właśnie takie balerinki. I to będzie już tak wyglądać naprawdę fajnie. I mokasynki tak samo wprowadzą trochę tej elegancji do stylizacji i one będą pasować też do wielu rzeczy i właśnie tak jak mówiłam, i do jeansów, i do spodni materiałowych, i do płaszcza, i do marynarki. No naprawdę mnóstwo można kombinacji stworzyć i z mokasynami, i z balerinami, to już w zależności, które buty wolicie. Marynarkę. To jest kolejny element, który też będzie do wielu rzeczy nam pasował. Nawet można już połączyć z poprzednimi rzeczami, które mówiłam, typu właśnie jeansy lub spodnie materiałowe, na przykład jasna góra i marynarka. I marynarkę też możecie wybrać w różnej kolorystyce, jest mnóstwo po prostu kolorów, krojów i materiałów i po prostu jest ogromny wybór. I ciężko wybrać tak naprawdę taką jedną klasyczną. Tak, pierwsze, co mi się kojarzy, to od razu jest, że czarna marynarka. No i czarna też będzie super wyglądać i no, nawet i do białej koszulki, do jeansów takich niebieskich i na przykład do balerinków takich beżowych z tym czarnym noskiem i to będzie też już super wyglądać. Można założyć do spodni materiałowych, żeby bardziej elegancko wyglądać. Ja osobiście lubię też marynarkę beżową i taką szarą, ciemno-szarą, taką grafitową. Z nią też można fajne stylizacje stworzyć, właśnie i casualowe, i takie bardziej eleganckie. Przy marynarkach chciałam jeszcze wspomnieć o marynarkach tweedowych. Zwróćcie uwagę na te marynarki, czy Wam się podobają, czy może to nie jest Wasza bajka, bo ja na przykład takie marynarki tweedowe uwielbiam. Je też można używać. <clears throat> Takie marynarki też można nosić na wiele sposobów. Niekoniecznie musi to być, wiecie, bardzo elegancka stylizacja, chociaż również też może być taka. Ale można taką marynarkę założyć też i do jeansów, i na przykład do balerinków i to też będzie fajnie wyglądać tak bardziej elegancko, ale jednak tak casualowo też, tak wiecie, bardziej luźna stylizacja wyjdzie. Pasek. Nie mogłam nie wspomnieć o pasku, bo paski naprawdę potrafią zmienić całą tą stylizację całej swojej szafy.
I kupić właśnie taki pasek, jeden lub kilka, w zależności ile Wam będzie potrzeba, w odpowiednim kolorze. Dla mnie na przykład to jest kolor czarny i brązowy i właśnie takie dwa paski tak naprawdę mi wystarczą do wielu stylizacji. Można oczywiście go założyć tak klasycznie do spodni. Pasek można też założyć na przykład przy takim swetrze troszkę grubszym, oversize'owym lub przy sukience, przy marynarce. Można sobie spiąć, żeby zrobić taką talię i żeby ta stylizacja była taka ciekawsza. Okulary przeciwsłoneczne. Oprócz tego, że będą chronić nam oczy przed promieniami słonecznymi, to jeszcze będą dodatkowo takim świetnym elementem ozdobnym w tej naszej całej stylizacji. Będą tak dopełniać tą stylizację. Kolorystyka zależy od tego, jakie macie ubrania w szafie, jakie kolory lubicie. Ja osobiście bardzo lubię brązowe lub właśnie czarne okulary lub białe. W zależności właśnie jaka stylizacja, no to ewentualnie właśnie te trzy kolory bym wybrała. I tu również możecie mieć zwykłą taką prostą stylizację typu właśnie jeansy, mokasyny, czy baleriny, czy sneakersy, jakaś kurteczka, czy marynarka i okulary przeciwsłoneczne, pasek w spodniach i już będzie tak naprawdę cała stylizacja gotowa i może to naprawdę świetnie wyglądać. Przy okularach jeszcze chciałam wspomnieć, że okulary mają mnóstwo różnych kształtów i to też może wiele zmienić i wnieść do tej stylizacji. Wasza twarz może inaczej wyglądać wtedy. Biżuteria. To jest coś, o czym chciałam powiedzieć właśnie w tym filmie, bo można biżuterią ograć całą stylizację. Może być naprawdę bardzo prosta stylizacja, a jak założycie jakąś biżuterię, która będzie taka bardziej rzucająca się w oczy, powiedzmy, to już nam tak dopełni tą stylizację i będzie coś tam ciekawego się działo. Przy takiej zwykłej, klasycznej stylizacji typu właśnie jeansy, na przykład biała koszulka i trench, można założyć na przykład zegarek, bo to też chciałam o tym wspomnieć właśnie przy biżuterii, właśnie o zegarku też, że na przykład zegarek, jakieś kolczyki delikatne i na przykład naszyjnik też jakiś delikatny i to już będzie fajnie wyglądać. Jeżeli mamy jakąś gładką na przykład sukienkę, to można założyć jakiś naszyjnik na przykład z pereł. To zależy oczywiście, jakie macie ubrania, jakie macie dodatki, tą biżuterię, ale naprawdę można coś pokombinować, myślę, że z tego, co macie i coś fajnego stworzyć i jakoś tak dopełnić tą stylizację biżuterią, bo naprawdę zmieni to dużo. Trencz. Musiałam tutaj też powiedzieć o tym trenchu, bo to jest coś takiego ponadczasowego, co jest cały czas modne, cały czas w trendzie. Co roku ten trencz, płaszcz po prostu wraca i taki płaszcz może nam starczać na lata. On będzie świetny i na wiosnę, i na jesień, więc wiecie, macie dwie pory roku. Oczywiście jak jest w miarę taka pogoda nie za chłodna, ale ten płaszcz naprawdę świetnie się sprawdzi. Myślę, że w wielu sytuacjach i przy wielu stylizacjach, przy bardziej eleganckich czy przy takich casualowych, to mówię, taki płaszcz, ładny płaszcz będzie świetnie wyglądał. Ja na przykład stawiam na płaszcz taki bardzo długi, z tego względu, że na przykład ja jestem niska i jak mam dłuższy płaszcz, to wydaje się tak, że jestem trochę wyższa. Tak optycznie wyglądam, jakbym była wyższa, a wcale nie jestem wysoka.
I dużo lepiej to wygląda właśnie jak mam dłuższy płaszcz niż taki na przykład gdzieś do kolana. Przy płaszczu chciałam wspomnieć jeszcze o rękawach, bo czasami płaszcze mają takie od razu podwinięte rękawy i one są od razu krótsze. To w zależności, czy Wam się to podoba, czy nie, to na to zwróćcie uwagę. Mi się to podoba i ja na przykład mam taki płaszcz, co właśnie można sobie podwinąć, ale można je odwinąć i są po prostu długie rękawki, więc to też jest dobre na jak jest troszeczkę chłodniej. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć przy płaszczu, to są te takie klapy z tyłu. To też zwróćcie uwagę, czy Wam się to podoba, czy nie. Ja osobiście na przykład bardzo lubię, jak coś takiego jest i fajnie to wygląda. Kolor to jest kwestia indywidualna. Ja szukałam takiego idealnego beżowego odcienia, żeby pasował mi po prostu do wszystkiego, do moich ubrań i po prostu, żebym mogła go nosić bardzo często, no po prostu, żebym nie musiała się zastanawiać, do czego go założyć. No i pamiętajcie przy płaszczu, że jeżeli to jest taki właśnie długi płaszcz, taki jak ja mam, to on się rzuca w oczy od razu. To jest pierwsza rzecz, którą widać. I więc warto zwrócić uwagę na to, czy faktycznie Wam się bardzo podoba, czy jest dla Was idealny, bo to będzie właśnie coś, co będzie pierwsze rzucało się w oczy. Kolejnym elementem jest sukienka. Sukienka jest po prostu świetnym elementem garderoby, bo nie musicie się zastanawiać, jaką górę do jakiego dołu założyć, jakie buty i wiecie, nie trzeba się za bardzo zastanawiać, bo zakładacie sukienkę i macie już całą stylizację. Wystarczy tylko założyć do tego jakieś buty, dobrać torebkę, może jakiś płaszczyk albo marynarkę, w zależności jaka jest pogoda i macie całą stylizację gotową tak naprawdę, więc to jest naprawdę świetna sprawa. I tutaj też ciężko mi powiedzieć, jaka sukienka będzie idealna, bo każda z nas jest inna, każda ma inny wzrost, inną figurę, każda lubi co innego. Zresztą też tych krojów sukienek i materiałów i kolorów jest po prostu mnóstwo, więc ciężko mi wybrać taką jedną idealną sukienkę. Ja teraz mam swoją ulubioną sukienkę taką dzianinową. Ona jest taka z idealnego takiego beżowo-szarego, powiedzmy, takiego koloru. Ma krótki rękawek i jest taka dosyć długa, prawie do kostki i ma rozcięcie po jednej stronie. I to jest taka moja ulubiona teraz sukienka, bo ona jest bardzo, ale to bardzo wygodna. I wygląda też bardzo elegancko. Można ją wystylizować właśnie na elegancko, ale można też tak bardziej luźno. Można założyć paseczek w talii, żeby troszeczkę ją tutaj uwydatnić. Można bez paska ją nosić. No po prostu to jest taka moja ulubiona sukienka. Wstawię Wam tutaj, żebyście sobie zobaczyli. Ostatnio ją właśnie zakładałam i z trenczem, i z balerinkami, właśnie z czarnym noskiem. I to mi się osobiście bardzo podobało. I ostatni element garderoby, o którym chciałam powiedzieć, to jest spódnica, ale nie byle jaka, bo spódnica midi. I dlaczego akurat midi? Ja osobiście uwielbiam właśnie takie spódnice, bo przez to, że jestem dosyć niska, to nie chcę wyglądać na <laughs> niską, nie chcę sobie tych nóg skracać, tylko chcę właśnie optycznie troszeczkę sobie wydłużyć te nogi, czy w ogóle całą sylwetkę. No i właśnie taka spódnica będzie idealna, taka dopasowana, na przykład tweedowa. Kolejna spódnica, o której chciałam Wam powiedzieć, to jest spódnica taka dzianinowa, też dopasowana. I ja też na przykład mam taką spódnicę jedną dzianinową, ona jest też z wyższym stanem.
Troszeczkę taka za kolano jest i ona też świetnie wygląda, bo jest właśnie dopasowana i ta sylwetka wygląda na taką wyższą, smukłą i taką szczupłą. Chciałam Wam powiedzieć na koniec o jeszcze jednej spódnicy, która naprawdę bardzo mi się podoba. Ona jest taka bardzo elegancka, taka z klasą i chodzi mi właśnie dalej właśnie o spódnicę midi, tylko ona jest z takiego błyszczącego materiału. Wstawiam Wam tutaj zdjęcia, bo ja takiej nie mam, ale bardzo mi się podoba, to wygląda naprawdę super elegancko i można ją nosić tak naprawdę i jak jest ciepło, czy właśnie czy w zimie, nawet do płaszcza można założyć, do kozaków też będzie super to wyglądać. I ona już wnosi tego czegoś, właśnie ten materiał taki błyszczący, wnosi tyle takiej elegancji do stylizacji, wygląda to po prostu przepięknie. I to już są wszystkie elementy, o których chciałam Wam powiedzieć. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy macie jakieś swoje ulubione elementy garderoby w szafie, które uważacie, że są idealne, z którymi możecie stworzyć po prostu mnóstwo stylizacji, bo jestem bardzo ciekawa. A teraz się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie, buziaki.